Miejska impreza na świeżym powietrzu czy taneczna zabawa w klubie. Takie powitanie Nowego Roku w tym roku nie wchodzi w grę. Z powodu epidemii koronawirusa i wprowadzonych w związku z nim obostrzeń pozostaje świętowanie Sylwestra w wąskim gronie. W jak wąskim brzmią pojawiające się coraz częściej pytania. Co z tak zwanymi domówkami, prywatkami, spotkaniami z rodziną czy przyjaciółmi. Wprowadzony dwudziestego ósmego listopada tak zwany etap odpowiedzialności łagodzi nieco rygory sanitarne, wciąż jednak dopuszcza spotkania towarzyskie jedynie w małych grupach, maksymalnie pięciu gości plus domownicy. Tak w tym roku musi wyglądać Wigilia. Czas obowiązywania tych obostrzeń wygasa dwudziestego siódmego grudnia. Co dalej? To, co nas czeka później, zależy oczywiście od dziennej ilości zakażeń i rozprzestrzeniania się wirusa.
Zachowywałbym tutaj pewną wstrzemięźliwość, jeżeli chodzi o przygotowania i takie luźne podejście do obostrzeń. Obostrzenia zostały ogłoszone właściwie do stycznia i tutaj tych obostrzeń, tutaj nie sądzę, żeby nastąpiły wielkie zmiany, jeżeli to jakaś ewentualna kosmetyka, ale nie, nie oczekiwałbym tutaj poważnych zmian.
Liczba zakażeń spada, jednak nawet przejście z obecnego etapu odpowiedzialności do etapu stabilizacji, a tak się stanie, jeśli średnia zachorowań z siedmiu kolejnych dni nie przekroczy dobowo dziewiętnastu tysięcy zakażeń, może niewiele zmienić. W tak zwanej strefie czerwonej także obowiązuje ten sam rygor dotyczący liczby uczestników spotkań, zakaz zgromadzeń czy zakaz prowadzenia usług hotelowych z wyłączeniem podróży służbowych, medyków i sportowców. Czy zatem mieć nadzieję na wyjazd w polskie góry bądź nad polskie morze i rezerwować hotele?
Pewnie bym się jeszcze wstrzymał z rezerwowaniem, ale tak jak mówię, no, rok jest szczególny, sytuacja jest bardzo szczególna.
Pozostają więc podróże czy wycieczki zagraniczne. Decydując się na nie, warto sprawdzić, jakie obostrzenia obowiązują w poszczególnych krajach.
Jako Straż Graniczna apelujemy do Państwa, aby każdorazowo przed podjęciem decyzji odnośnie podróży zagranicznej sprawdzać aktualne warunki wjazdu do poszczególnych krajów. Z informacjami takimi można zapoznać się na stronie Ministerstwa Spraw Zagranicznych. Jest tam zakładka informacje dla podróżujących. Jak również do tej strony znajduje się odwołanie na naszej stronie internetowej Karpackiego Oddziału Straży Granicznej karpacki straż graniczna kropka p l.
Nie pozostaje więc chyba nic innego niż spędzić Sylwestra bez fajerwerków, i tych prawdziwych, i tych w przenośni, oraz mieć nadzieję, że nowy rok będzie lepszy.